Jest taka pieśń: Ojcze jest jeden przed wszystkimi, godne są chwały Jego czyny, Tyś swego Syna za nas dał. I jeśli popatrzymy do pierwszej Księgi Królewskiej 22:8, jest tam napisane: jest jeszcze jeden mąż, lecz ja go nienawidzę. A także Ewangelii Marka 12:6, i jednego syna umiłowanego uszanują syna mego. Jeden człowiek. W pierwszej Księdze Królewskiej 22 mamy opisanego jednego człowieka na ziemi, który jest w stanie przemawiać w imieniu Pana Boga z nieba. Możemy zauważyć w nim obraz Pana Jezusa. Ten jeden człowiek był znienawidzony. Przywodzi to na myśl relację z Ewangelii Łukasza, 4 rozdział, o Panu Jezusie w synagodze w Nazarecie. Ludzie byli gotowi Go zabić za usłyszenie od Niego słów łaski i prawdy. Jak powiedział Pan Jezus, widzieli i nienawidzą zarówno mnie, jak i mojego Ojca, o czym mówi Ewangelia Jana 15 rozdział 24 werset. Słowa tego jednego człowieka opisanego w pierwszej Królewskiej 22 miały autorytet. Nawet bezbożny Achab uznał, że przemawiał on w imieniu Pana Boga. Kiedy Pan Jezus przemawiał w Kapernaum, ludzie zdumiewali się nad nauką Jego, gdyż nauczał ich jako moc mający, a nie jak uczeni w piśmie. Marka 1:22 o tym mówi. W pierwszej Królewskiej opisano, że ten jeden człowiek cierpiał za niesienie Słowa Bożego. Dla Pana Jezusa, który sam jest prawdą, o czym mówi Ewangelia Jana 14 rozdział 6 werset, i dawał świadectwo prawdzie, o czym czytamy w Jana 18:37, oznaczało to pójście na śmierć. Tak, na śmierć. Dziękujmy, że był jeden człowiek, który mógł uwielbić Boga i nas uwolnić. A czy ty jesteś uwolniony przez tego jednego człowieka, przez Pana Jezusa Chrystusa, który umarł na krzyżu Golgoty, który w 3 godzinach ciemności był oddalony od Boga, aby móc ten sąd za ciebie wziąć, jeśli w Niego uwierzysz? Uwierz Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, bo tak Słowo Boże mówi. Uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Niech Bóg ci błogosławi.